Siema, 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 z tej strony Skaidem. Witam was w kolejnym odcinku z serii Minecraft Jak Zrobić. Jest to seria poradników, w których pokazuję, jak zrobić lub zbudować w Minecraft coś, co może się przydać w grze. W dzisiejszym filmie chciałbym wam pokazać, jak wybudować generator bruku, kamienia oraz bazaltu. I jak możecie zaobserwować po tych ruinach portalu, gramy na snapshocie 20w16a, który jest snapshotem do aktualizacji 1.16, aktualizacji Netheru. I tutaj chciałbym zaznaczyć, że zanim zaczniecie korzystać z moich poradników, to prosiłbym was o dokładne sprawdzenie, na jakiej wersji Minecrafta gracie, bo już zdarzyły się takie osoby, które pytały mnie w komentarzach, dlaczego coś nie działa i tak dalej, dlaczego coś po prostu nie idzie. To pamiętajcie, że pierwszą rzeczą, jaką trzeba sprawdzić po prostu, zanim jeszcze mnie zapytacie, jest po prostu sprawdzenie, na jakiej wersji Minecrafta gracie. To jest podstawa. Bo tutaj chciałbym jeszcze dodać, że generator bazaltu nie będzie działał na wcześniejszych wersjach niż aktualizacja 1.16 bądź po prostu snapshoty do tej wersji. No, tak więc myślę, że już czas do prezentacji generatorów. Tak więc przejdźmy już do rzeczy. Zacznijmy od generatora bruku, inaczej mówiąc cobblestone'a. Żeby stworzyć taki generator, potrzeba lawy i wody. Oczywiście, jak w sumie w większości przypadków generatorów, jakie wam dzisiaj zaprezentuję. I tak, żeby powstał cobblestone, lawa musi napływać na wodę dokładnie w taki sposób. I proszę bardzo, tak oto prezentuje się generator cobblestone'a, najprostszy w świecie. Ja tutaj akurat do obudowy tego generatora wykorzystałem nowe bloki, jakie zostały w tym snapshocie dodane, obecnie najnowszym, 20w16a. No i teraz zaprezentuję wam, jak taki generator wybudować.
Na początek wykopujemy dół o głębokości jednej kratki, a o szerokości 3 kratek. Teraz możemy tutaj sobie dać budulec jakikolwiek. Następnie to wszystko obudowywujemy. Teraz tutaj musimy zrobić coś takiego. Tutaj musimy wybudować taki jakby zbiornik właśnie w taki sposób. Cyk. Tak, tak. Żeby powstało nam właśnie coś takiego, żeby powstała nam taka miska. To jest bardzo, bardzo ważne. Następnie wylewacie tutaj lawę, tutaj wodę. No i równie ważne, moi drodzy, jest to, żeby cobblestone powstawał dokładnie na samym środku. Ponieważ jeśli powstanie wam tutaj, to tu utworzy się źródełko lawy. No i wtedy woda może wam zalać to źródełko lawy, co spowoduje po prostu to, że stworzy się tutaj obsydian i no, chcąc nie chcąc, stracicie jedno wiadro lawy. A jeśli nie macie dostępu do żadnego źródła lawy większego w pobliżu, to w tym momencie jesteście zgubieni i cały wasz plan poszedł na marne. Teraz możemy sobie takiego cobblestone'a śmiało wykopać i nasz generator tutaj, proszę bardzo, działa. Przejdźmy do generatora kamienia. Jak widzicie, prezentuje się on dokładnie w taki sposób. I tutaj właśnie sprawa już jest mimo wszystko bardziej skomplikowana niż tutaj, niż w przypadku generatora cobblestone'a, ponieważ żeby powstał kamień, czekajcie, żeby powstał kamień, musi tu być woda, musi tu być źródło wody, a nad tym źródłem wody musi rozlewać się lawa. To jest bardzo ważne, żeby lawa rozlewała się nad źródłem wody, a nie równo z nim albo pod nim, bo inaczej kamień wam po prostu nie powstanie. Jak widzicie, tutaj powstaje kamień, a gdybyście się pomylili i zrobili coś inaczej, to ten kamień <laughs> niestety mógłby wam nie powstać.
A więc budujemy teraz taką konstrukcję, jaką Wam zaprezentuję tutaj na ekranie. No i tak, to musi być w taki sposób. Tu na tej ścianie stawiamy tabliczki. Tutaj jeszcze jedną. No i tak, tutaj trzeba się podsadzić i wybudować taką właśnie kolumnę na, no tak myślę, że wystarczy z 3 bloki. Trzeba ją porządnie obudować z każdej strony, bo właśnie w tej kolumnie będzie znajdowała się lawa. I teraz tak, tu trzeba ją obudować, tutaj wylewamy lawę, a tutaj wylewamy wodę w tym oto miejscu. I teraz powinien Wam powstawać kamień. Dokładnie tak. Jak widzicie, wszystko działa. Pamiętajcie tylko, żeby wykopywać kamień z kilofem z zaklęciem jedwabny dotyk, czyli Silk Touch po angielsku, bo inaczej to Wam nie zadziała. Bo inaczej wydobędziecie sam cobblestone. Przejdźmy do generatora bazaltu. Jak go ogólnie stworzyć? Mechanika z bazaltem jest trochę inna niż w przypadku kamienia i bruku, ponieważ tutaj lawa musi napływać na soul soil, czyli na glebę dusz, a obok tej gleby dusz, na którą napływa lawa, musi być blue ice, czyli niebieski lód. Patrzcie. Nie może być żaden inny lód, tylko blue ice. Nie żaden ice, nie żaden packed ice. Patrzcie, tych bloków nie używamy, tylko niebieski lód. No i wtedy właśnie powstaje nam bazalt. I przy budowie generatora bazaltu akurat sprawa jest bardzo prosta, ponieważ głównie opiera się on w sumie na generatorze cobblestone'a. Wystarczy tutaj, nawet myślę, że jest prostszy. Wystarczy tutaj to wszystko obudować. Następnie w tym miejscu postawić blok ten glebę dusz, tutaj niebieski lód, a w tym miejscu rozlać lawę. I w tym momencie wasz generator bazaltu już powinien działać jak należy. Proszę bardzo. Działa? Działa.
Teraz pora na wersje bardziej zaawansowane. Tak więc idziemy. I na sam początek pokażę Wam generator cobblestone'a. Tutaj, jak widzicie, jest to rozwiązane w taki sposób, że tu jest redstone, pod spodem, pod cobblestone'em jest obserwer, który jak wykopiemy tego cobblestone'a, da sygnał i dzięki temu, jak będzie się tutaj tworzył cobblestone, to od razu będzie on wypychany po prostu do przodu. I jak widzicie, tworzy nam się tutaj cobblestone, te tłoki go wysuwają i teraz możemy go sobie śmiało kopać. I jak widzicie, działa to, myślę, znacznie lepiej niż w przypadku takich zwykłych generatorów. Teraz przejdźmy do budowy. Na sam początek budujecie podstawowy generator cobblestone'a. Teraz musicie wykopać tutaj taką jakby dziurę. O, dokładnie. I tu w tym miejscu, gdzie jest cobblestone, gdzie pojawia się cobblestone, tylko że jakby kratkę pod nim, przepraszam, dwie kratki pod nim, tutaj dajecie obserwer. Tyle, że nie w tą stronę. Trzeba go właśnie ustawić tak, aby patrzył się w górę. Tutaj na cobblestone'a. W sumie nie dwie kratki niżej, tylko kratkę niżej. Czekajcie. Bo jak tu się rozlewa woda, to nie jest to takie łatwe. Trzeba wejść i postawić go teraz. O, pięknie, pięknie. Teraz tutaj kładziecie redstone, redstone prowadzicie tutaj. Robicie jakiś tam podstawowy zegarek, taki można by powiedzieć, który doprowadzi naszego redstone'a na górę. Czekajcie, tu jeszcze zrobię. Cyk. Możecie robić dokładnie to, co teraz pokazuję na ekranie. Będzie wam łatwiej. No i tak, tutaj kładziemy, moi drodzy, jakiś budulec. Tutaj robicie w sumie nie piętro wyżej, tylko tu już kładziecie redstone. Ja tam przy tym, jak przy tych generatorach, które wam pokazywałem, Było tam lekkie zamieszanie, ponieważ musiałem z tym kombinować dosyć dużo, z tymi mechanizmami, więc teraz pokazuję wam to na świeżo, jak to wszystko wybudować. No i teraz potrzebujecie tutaj oczywiście pistona, czyli tłoku. I teraz musicie go ułożyć w taki sposób, żeby on był skierowany właśnie do tego cobblestone'a. Tylko to nie jest za łatwe. Trzeba się tutaj jakoś ustawić. O! Tak, pięknie. Idealnie. No i teraz po zniszczeniu tego cobblestone'a wszystko powinno nam zacząć działać. Tutaj, jak widzicie, zegar się już uruchomił. No i proszę bardzo, nasza farma, można by powiedzieć, nasz generator cobblestone'a działa. Aha, i tutaj jeszcze dodam, że gdy generator wybuduje taki rządek o długości 15 kratek, to wtedy ten generator się zatrzyma, bo mechanika w Minecrafcie, no fizyka w Minecrafcie tych tłoków jest taka, że jak widzicie tutaj, kiedy coś, co ma przesunąć tłok, będzie miało 15 kratek, to wtedy już tłok nie jest w stanie tego przesunąć. Więc żeby taki generator jakby zresetować, to musicie wykopać tutaj najbliższe bloki w pobliżu, potem rozwalić ten, który znajduje się na obserwerze, no i wówczas już generator powinien wam znowu śmigać. Kolej na generator kamienia. Tak więc prezentuje się on dokładnie w taki sposób. Tutaj, jak widzicie, mamy już mechanizm widoczny. No i po wykopaniu tego oto tutaj bloku kamienia, cyk, nasz generator zaczyna działać. Jak widzicie, tutaj zaczynają wysuwać się bloki. Właśnie w tym oto miejscu i teraz możemy sobie takie bloki śmiało wykopać. Przy czym pamiętajcie, używajcie do tego kilofu z zaklęciem Silk Touch, czyli jedwabny dotyk, ponieważ inaczej kamienia nie wykopiecie, tylko otrzymacie cobblestone. No i właśnie, wada tego, wada, no znaczy, no nie wiem, czy to jest wada, ale jakby po tym, co ja kombinowałem, wyszło mi coś takiego, że czasami się zdarza że ten generator wygeneruje nam cobblestone'a zamiast kamienia. Tak się po prostu zdarza, nie przejmujcie się tym. Mam nadzieję, że to nie jest jakiś wielki problem. W każdym razie w większości tutaj pojawia się kamień, zwykły kamień. Więc przechodzimy już szybko do budowy, do tego, jak taki generator zbudować. Budujecie oczywiście taką samą konstrukcję, jak w przypadku z najprostszego w świecie generatora kamienia. No i teraz tak. Tutaj musicie wybudować właśnie taki zegar, jak był tam. Ale zanim to zrobicie, to musicie tutaj najpierw w tym miejscu dać tłok, tyle że nie w tą stronę. Musi być, pamiętajcie, ustawiony tak, żeby niszczył ten blok kamienia. O, właśnie, dokładnie w ten sposób. To niszczycie. Tutaj stawiacie obserwer. No i teraz właśnie przyszedł już czas na zegar. Więc tak, tutaj stawiacie redstone i robicie w sumie to, co ja teraz pokazuję na ekranie. Tutaj nie musimy się tego <laughs> jakoś komentować czy coś. Po prostu robicie to samo, co ja. Tutaj dajecie redstone, repeatery oczywiście, żeby przedłużyć sygnał. Cyk. No i to wszystko idzie do tłoku. No i teraz, kiedy... Oczywiście pamiętajcie, że to musi wychodzić z obserwatora, czyli z tego obserwera do tłoku, a nie odwrotnie, ponieważ wtedy wam to nie będzie działać. No i teraz po wykopaniu właśnie tego bloku kamienia nasz generator powinien zacząć działać. Tyle, że tutaj akurat ten blok andezytu był zbędny, więc mogłem tu już go nie stawiać. Pamiętajcie, żeby tu go przedtem zniszczyć, jak nie chcecie się później z nim borykać. Ale dobra, to nic takiego. Jak widzicie, nasz generator stone'a działa. No i teraz przejdźmy już do generatora bazaltu. Automatyczny generator bazaltu jest już nieco bardziej, myślę, skomplikowany niż poprzednie, chociaż tak na dobrą sprawę, jakby się już w to wprawić, jakby tak się przypatrzeć, to nie jest chyba aż tak bardzo skomplikowane. Działa troszkę inaczej, podobnie do tamtych, ale troszkę inaczej. Bo żeby go uruchomić, to najpierw musicie kliknąć tutaj ten przycisk, a dopiero później no, Zaczyna działać. Zaczyna działać właśnie po kliknięciu tego przycisku. Jak rozwalicie tutaj blok, zanim klikniecie przycisk, to niestety może tutaj wam się coś nie udać. No i wtedy musicie zniszczyć ten redstone tutaj, ponownie go postawić i wtedy już wasz generator będzie naprawiony. To już wam mówię tak na przyszłość, jakby coś wam się z tymi <laughs> generatorami stało niedobrego. W każdym razie, jak widzicie, nasz generator działa. Tutaj weźmy sobie bazalt, cyk. Możemy sobie ten bazalt śmiało wykopywać. O. No i przejdźmy już do tego, jak taki generator wybudować. Na sam początek budujecie oczywiście to samo, co w przypadku prostszej wersji tego generatora. Tutaj oczywiście wylewacie lawę, cyk, i mamy ten podstawowy nasz generator. No a teraz budujecie to, co zaprezentuję Wam na ekranie. Tutaj na lodzie stawiacie obserwer, aby był zwrócony właśnie oczami w tę stronę. Teraz tutaj budujecie zegar. Tutaj postawcie dwa redstone'y. Następnie tutaj dajecie repeater, redstone, repeater. Tutaj. Tak, dobrze robię. Ok, tak sobie sprawdziłem. Tutaj dajecie znów redstone. Tutaj dajecie repeater. No i w tym miejscu stawiacie tłok. Tyle, że w taki sposób, żeby był zwrócony właśnie w tą stronę. Tutaj, do tego bloku bazaltu. Następnie robicie tutaj to, co ja. Tu wykopujecie dziurę i musicie się dostać do tego właśnie bloku gleby dusz. W tym miejscu stawiacie sticky piston. Ważne jest, żeby to był sticky piston, a nie zwykły piston. Czyli no, klejący tłok, a nie zwykły tłok, ponieważ inaczej to wam wtedy nie zadziała. No i tak, tutaj od tego mechanizmu przedłużacie redstone. Właśnie, mniej więcej tak na tą odległość. No i teraz tu dajecie 3 repeatery.
Cyk. Jeszcze tu wykopujecie przestrzeń i w tym miejscu kładziecie przycisk. Proszę bardzo. Nie, nie w tym miejscu, tylko tutaj. Dobra. Aha. Tu jeszcze trzeba repeater położyć. No i teraz dociągacie redstone do tłoku i tu kładziecie jeszcze jeden repeater. No i teraz po kliknięciu tego przycisku generator bazaltu powinien Wam zacząć działać. No i proszę bardzo, śmiga pięknie. No, tak więc wasz generator bazaltu działa, a wy możecie sobie tutaj stanąć i wykopywać nowo tworzące się bloki. Dobrze, moi drodzy, nasz czas dobiegł końca. Ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. Jeżeli komuś się przydał, nie zapomnij zostawić łapki w górę. Zwłaszcza, że trochę czasu mi zajęło, trochę czasu, no sporo czasu mi zajęło kombinowanie nad tymi mechanizmami. Tak, żeby uzyskać efekt po prostu taki, jak widzieliście w tym filmie, więc bym był wam niesamowicie wdzięczny za to, gdybyście zostawili łapkę w górę. To takie jakby podziękowanie od was dla mnie. No i zapraszam również, jeżeli lubisz grę Minecraft, to polecam ci zasubskrybować ten kanał, ponieważ no, Minecrafta jest tutaj dużo. Tutaj na tym kanale pojawiają się wszelakiego rodzaju filmy z gry Minecraft, więc jeżeli lubisz tę grę, to zachęcam, zasubskrybuj, a myślę, że ci się tutaj spodoba. Tak więc ja już dziękuję. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmach. Hej, hej!